Jamendo.com. Jamendo.com.
Trzymasz aparat? 5 bata. Stój. Dobra.
Dzień dobry. Tu Ośrodek Rehabilitacyjno-Edukacyjno-Wychowawczy Przystań w Kostrach Noskach. Zaczynamy GaszynChallenge. Bardzo dziękujemy za nominację Warsztatom Terapii Zajęciowej Kolektyw oraz Niepublicznej Szkoły Przysposabiającej do Pracy w Działdowie. Zbieramy pieniążki na Kubusia. Do wykonania challenge nominujemy WIM, firmę Andrzej Choiński, Sołtysów gminy Nowe Piekuty oraz firmę Krupiak Kostry Noski sąsiadów. Zaczynamy.
3, 4.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.